Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus z uczniami szedł drogą, ktoś powiedział do niego: Pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki powietrzne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł oprzeć. Do innego rzekł: Pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za Tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego.
To krótkie czytanie z Ewangelii według świętego Łukasza przedstawia trzy różne sytuacje, w których Jezus rozmawia z osobami, które wyrażają chęć pójścia za Nim. Te sytuacje podkreślają trudności i wymagania, jakie niesie za sobą naśladowanie Jezusa. Pierwsza osoba wydaje się być bardzo entuzjastyczna i chce pójść za Jezusem, dokądkolwiek się udasz. Jednak Jezus ostrzega go, że on, Syn Człowieczy, nie ma miejsca, gdzie mógłby położyć głowę. To podkreśla, że naśladowanie Jezusa nie jest komfortowym życiem, ale może wymagać wielu poświęceń i rezygnacji z wygód. Druga osoba prosi Jezusa, żeby najpierw mogła pochować swojego ojca. To jest typowy obowiązek filialny, ale Jezus zwraca uwagę na pilność i ważność głoszenia Królestwa Bożego. Wskazuje na to, że misja i nauki Jezusa mają priorytet nad wszystkim innym. Trzecia osoba chce się pożegnać z rodziną przed pójściem za Jezusem. Jezus używa obrazowego porównania do rolnictwa, żeby pokazać, że ktoś, kto rozważa naśladowanie Jezusa, nie może się wahać ani patrzeć wstecz. Nie można być rozproszonym między duchową misją a ziemskimi sprawami. To czytanie przypomina nam, że naśladowanie Jezusa wymaga całkowitego oddania, poświęceń i gotowości do służby w Jego Królestwie. Nie jest to łatwa droga, ale jest drogą, która prowadzi do wiecznego życia i zbawienia.